Euklidesowa rzeczywistość. Red Shift. Tak prosto, że chyba prościej nie można. Tworząc teorię względności na początku XX wieku, przyjęto zupełnie bez dowodów, że jeśli czas jest czwartym wymiarem, to jest prostopadły do trzech pozostałych wymiarów przestrzennych, tak jak te trzy wymiary są prostopadłe do siebie. Na co dzień żyjemy w świecie nierelatywistycznym, w którym osie czasów wszystkich ciał i otaczających nas ciał niebieskich są prawie równoległe i wszystkie współrzędne są praktycznie w jednej skali. Jednak zachowanie prostopadłości wymiaru czasowego do wymiarów przestrzennych wymaga wprowadzenia bardzo skomplikowanej metryki, która powoduje, że w przypadkach relatywistycznych skala układów odniesienia ciał w ruchu powinna być zdeformowana. Po prostu odległość AC w trójkącie prostokątnym ABC musi być określona znanym wzorem Pitagorasa, z tym, że zamiast plusa występuje tu minus. Stąd konieczna jest tu deformacja współrzędnych. Z tego powodu czterowymiarowa czasoprzestrzeń jest nazywana przestrzenią pseudoeuklidesową. Rozwiązanie tych zagadnień, jak na przykład problem przesunięcia do czerwieni, Red Shift, w takim układzie współrzędnych, jest bardzo skomplikowane i wymaga zaawansowanej matematyki, która jest nieintuicyjna, ale która faktycznie działa. Dużo łatwiej byłoby operować w przestrzeni, która jest euklidesowa, czyli taka, w której te odległości nie zmieniają się niezależnie od tego, czy podróżujemy z prędkościami relatywistycznymi, czy poruszamy się z prędkościami nierelatywistycznymi, i wtedy żadne wymiary nie ulegają faktycznej deformacji. Okazuje się, że taki system można stworzyć, ale wtedy musimy zrezygnować z założenia, że wymiar czasowy jest prostopadły do wymiarów przestrzennych. Czyli po prostu przyjąć, że kąt między osią czasu i osią przestrzeni obserwatora może być inny niż kąt prosty. Zwróćmy uwagę, że teraz w trójkącie ABC zmieniło się położenie kąta prostego. Nie przy wierzchołku B jak poprzednio, ale przy wierzchołku C. Stąd wzór Pitagorasa zmienia postać i jest spełniony bez konieczności deformacji współrzędnych. Natomiast poprzednio pokazana zależność konieczna dla zarejestrowania efektów relatywistycznych jest nadal spełniona, ale wynika teraz z tego wzoru. W nowym modelu przyjmujemy, że wymiary przestrzenne obserwatora nie są prostopadłe do osi czasowej obserwatora, tylko do osi czasu ciała aktualnie obserwowanego. Dokładniej jest to opisane w prezentacjach Czym są czas i przestrzeń, czy Czas i przestrzeń, ale inaczej, czyli prościej.
W związku z tym spróbujemy potraktować zjawisko ucieczki galaktyk nie w tradycyjnej czasoprzestrzeni, czyli czasoprzestrzeni Minkowskiego, tylko w tej naszej nowej euklidesowej rzeczywistości, w której czas nie jest prostopadły do wymiarów przestrzennych obserwatora, tylko zamiast tego wymiary przestrzenne są prostopadłe do osi czasu ciała obserwowanego. Dzięki temu będziemy mogli bardzo uprościć wyprowadzenie relatywistycznego efektu przesunięcia do czerwieni, znanego jako Red Shift, w sposób umożliwiający wyprowadzenie tego przy użyciu matematyki dostępnej uczniom szkoły średniej. I uwaga! Wyprowadzenie tego wzoru, który jest wzorem na relatywistyczny efekt Dopplera, nie wymaga ani znajomości teorii względności, ani zagadnień kosmologicznych, ani nawet efektu Dopplera. Wszystko samo wyjdzie z elementarnych własności nowego opisu. No, to zaczynajmy. Zgodnie z nowym modelem, zależność prędkości galaktyk od odległości nie wynika z faktycznego przyspieszenia galaktyk, tylko jest efektem sposobu prowadzenia obserwacji wzdłuż kierunków prostopadłych do trajektorii ruchu galaktyk. Szybsze galaktyki poruszają się po prostu po trajektoriach nachylonych do naszej trajektorii pod większym kątem niż te wolniejsze. Dokładniej pokazano to w prezentacjach Teoria względności dla leniwych, dlaczego galaktyki przyspieszają i Błędy fizyki, przyspieszanie ruchu galaktyk. O prędkościach galaktyk świadczy obserwowane przez nas przesunięcie widma galaktyk do czerwieni. Zobaczmy zatem, jak będziemy obserwować falę wyemitowaną przez galaktykę oddalającą się od nas z pewną prędkością v. Galaktyka poruszająca się po trajektorii nachylonej pod kątem phi do trajektorii obserwatora emituje sygnał w punkcie A. Sygnał pokonuje odległość R1 wzdłuż kierunku R prostopadłego do trajektorii obserwowanej galaktyki, a ponieważ w układzie obserwatora sygnał porusza się z prędkością 1, więc jednocześnie pokonuje odległość T1 równa się R1 wzdłuż osi czasu obserwatora i w efekcie sygnał jest odbierany przez obserwatora w punkcie C. Dokładniej opisuję ten efekt w prezentacji Dlaczego prędkość światła jest stała.
Jeśli teraz galaktyka wyemituje dwa sygnały odległe o odległość d0, równe czasowi, który upłynął w układzie galaktyki między emisją tych sygnałów, to te sygnały dotrą do obserwatora w czasie równym odległości CB, równej różnicy czasów w układzie obserwatora. Tak więc, jeśli w układzie galaktyki zostanie wyemitowana fala o okresie T0, który przy prędkości rozchodzenia się fal c równa się 1 odpowiada długości fali lambda 0, to fala, jaka dotrze do obserwatora, będzie miała okres CB odpowiadający długości fali lambda. Długości fal lambda 0 oraz lambda są tu dwoma bokami trójkąta ABC. Tak więc, aby określić zmianę długości fali w układzie obserwatora, wystarczy znaleźć zależność boków trójkąta, tu CA i CB, w funkcji kąta phi, który określa prędkość względną galaktyk zgodnie ze wzorem V równa się sinus phi. Na początek określmy zależność pozostałych kątów trójkąta ABC od kąta phi. Trójkąt DEB jest trójkątem równobocznym, ponieważ ze stałości prędkości światła w układzie obserwatora wynika, że droga przebyta przez światło DE równa jest czasowi potrzebnemu przez światło na przebycie tej drogi. Tu EB. Tak więc kąty przy wierzchołkach D i B są sobie równe. Oznaczone są jako kąty beta. Teraz zajmijmy się trójkątem AFD. Jest to trójkąt prostokątny. Interesuje nas wartość kąta alfa. Ponieważ suma kątów w trójkącie równa się pi, w stopniach to 180 stopni, więc mamy sumę kątów przy wierzchołkach F plus A plus D równą odpowiednio pi drugich plus pi minus alfa plus beta równa się pi. Stąd alfa równa się pi drugich plus beta. Wiemy także, że suma kątów w trójkącie ABC jest równa alfa plus beta plus phi równa się pi. Czyli możemy już określić wszystkie kąty w trójkącie ABC wyrażone przez kąt phi, określający prędkość oddalającej się galaktyki v równa się sinus phi. Teraz już zależność między lambda 0 oraz lambda możemy wyliczyć z trójkąta ABC, korzystając z twierdzenia sinusów. I teraz proste podstawiania i wyliczenia. Za kąty alfa i beta podstawiamy wzory uzależniające te kąty od kąta między trajektoriami phi.
Wartości kąta 1/4 pi i 3/4 pi dają wartości sinusa i kosinusa plus minus 1 przez pierwiastek z 2. Teraz mnożymy licznik i mianownik przez ten sam czynnik i otrzymujemy takie wzory. Wiedząc, że suma kwadratów sinusa i kosinusa daje 1 i korzystając ze wzorów na sinus i kosinus podwojonego kąta, otrzymujemy. I teraz wystarczy podstawić zamiast sinusa kąta phi prędkość oddalania się galaktyk i otrzymujemy wzór. A oznaczając przesunięcie do czerwieni jako z, możemy ten wzór przepisać w postaci. Tak więc wyprowadziliśmy wzór na przesunięcie promieniowania galaktyk do czerwieni Red Shift. Inaczej mówiąc, opisaliśmy relatywistyczny efekt Dopplera. Aby to zrobić, nie musieliście znać teorii względności, kosmologii, efektu Dopplera. Jedyne, co musieliście wiedzieć, to uświadomić sobie, że rzeczywistość nie jest taka, jak się nam wydaje, obserwując nierelatywistyczny świat dookoła nas. To, co uważamy za spoczynek, jest faktycznie ruchem wzdłuż jednego z kierunków w czterowymiarowej przestrzeni euklidesowej. Kierunek ten interpretujemy jako wymiar czasowy, a ruch wzdłuż tego kierunku jako upływ czasu. Wymiary przestrzenne nie są stałe. Jako wymiary przestrzenne interpretujemy kierunki prostopadłe do torów ruchów otaczających nas ciał. Jest tak, ponieważ tylko obserwacja tych ciał daje nam pojęcie o istnieniu przestrzeni. W naszym nierelatywistycznym świecie nie zauważamy tej różnicy i możemy z przybliżeniem traktować wymiary przestrzenne jako stałe, ale musimy pamiętać, że to wyjątek od reguły, a nie reguła. I to wszystko. A teoria względności, relatywistyczny efekt Dopplera, przesunięcie do czerwieni, prawo Hubble'a i cała reszta, to już samo wyjdzie. Proste? Może na razie trochę zbyt abstrakcyjne, ale to jedynie kwestia przyzwyczajenia. I przy okazji, jeśli ktoś zauważył, że tak naprawdę obserwujemy odległości inne niż aktualne, ponieważ pokazujące położenie galaktyk sprzed wielu lat, z których sygnał leciał do nas przez wiele lat świetlnych, to po pierwsze, nie ma to wpływu na wartość przesunięcia do czerwieni, które jest stałe i nie zmienia się z czasem. Po prostu przesunięcie do czerwieni w moim modelu zależy wyłącznie od kąta nachylenia trajektorii obserwowanej galaktyki, a ten się nie zmienia. Po drugie, Tak naprawdę to nawet dla galaktyk poruszających się z prędkościami 0,1, 0,2 c kąt nachylenia trajektorii nie przekracza kilku stopni, więc różnica między odległością galaktyki w momencie wysyłania sygnału a aktualną odległością, do której odnosiłem się w obliczeniach, nie jest duża i dla obserwowanych galaktyk może być pominięta. No, może z niewielkimi wyjątkami. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na mój kanał na YouTube. Więcej informacji znajdą Państwo także w moich publikacjach, do których linki widać tutaj u góry. Zapraszam też do zasubskrybowania mojego kanału. Dziękuję bardzo, do widzenia.